No i siema, no i cześć. Update żółwi. Zmienione, chyba widać gołym okiem, akwarium nieco większe. Wiadomo, żółwie rosną. Widać to po przyrostach. Dokładnie. Takie płyty, że tak powiem, te przednie. To jest to, co było kiedyś. A to, co jest teraz, to jest gołym okiem widzialne. Nie tylko to się zmieniło, podłoże, akwarium, kamyczki. Grzałeczka też specjalistyczna. Proszę zobaczyć oplot grzałki, żeby tam przypadkowo żółw nie ugryzł jej przewodu i nie poraził się prądem. Do tego, co jeszcze się zmieniło? No co, akwarium większe, żółwie większe. Wyspa niestety jeszcze ta sama. No, żarówka dalej ta sama UVB grzewcza, ale daje radę. Plus jeszcze żarówka UVB, właściwie żarnik, nie wiem jak to nazwać, lampa specjalistyczna UVB 10 T 15 W. Daje radę. Tu jest jeszcze do tego sterownik. Stary sterownik, który już ma blisko 10 lat. Polecam, naprawdę. Daje radę bez problemu. Mimo iż przebył w piwnicy blisko 8-9 lat. Ale działa bezproblemowo. Żółwie mają się świetnie, trochę żarełka im rzuciłem. Co się jeszcze zmieniło? No akwarium, no pokrywa, żeby tak szybko ciepło nie uciekało i tak dalej. Tutaj lampka troszeczkę inna jest, żeby tak trochę inaczej to zrobić, wiadomo, inne akwarium, inne rozwiązania. O, maluchie. Firanki oczywiście, bo rośnie, więc skóra schodzi. O, tu mielenie wręcz podłoża. Nie wiem za czym on tak mieli, ale mieli. Temperaturki, no to już użyte, stare też. Wysepka 29, woda 28, trochę za ciepła jest, to fakt. No ale tak jest jak jest. Co do tego jeszcze? No filtr stary, tylko że trochę zmodyfikowany, prefiltr właściwie. Podłączony wylot filtra, prefiltra do filtra Aquaela, gdzie już on odpowiada tylko i wyłącznie za filtrację mechaniczną i troszeczkę chemiczną, bo tam zeolitu troszeczkę wrzuciłem. No i sobie chodzi praktycznie, no stoi. No. Chodzi tylko pompeczka. Pompeczka ma wydajność, chyba widać, nie wiem czy widać, 400 litrów.
I powiem szczerze, nie mieli wody, bo nie mieli. Ale przy takich złożach filtracyjnych, gdzie jest bardzo dużo gąbek, no i plus jeszcze jakaś, wiadomo, bioceramika, zeolit, daje radę. Woda nie jest jakaś turbo brudna. Troszeczkę bąbelków, ale nieźle, myślę. Żółwie czują się świetnie, są żywe, ciągle chcą jeść, co też jest bardzo ważne. Rosną zdrowo i mają się świetnie i to mnie najbardziej cieszy. O, tu widok filtra widać. Powolutku sobie tam mieli tą wodę. Nie ma tu być wirówki, tylko ma być filtracja. A jak jakieś coś się dostanie tutaj, no to wleci i koniec, prefiltr to wciągnie i tam co jakiś czas się wyczyści. Także, że wygląda to tak, jak wygląda. Myślę, że żółwie mają się świetnie i są pod dobrą opieką. Czekam na komentarze, sugestie, jakieś mądre sugestie. I co? Wszystkiego najlepszego. Trzymajcie się, cześć.